Ja jestem Ewa Lebiedzińska, moja koleżanka to Daria Dyszkiewicz.
Dzień dobry.
Jesteśmy z Zespołu Szkół Handlowo-Ekonomicznych w Białymstoku. Jest to program, który ułatwiłby zakup ubrań przez internet poprzez zakładanie ubrań na takiego awatara, który jest dołączeniem do aplikacji, aby zobaczyć siebie. Jest to taki nasz klon tylko w internecie.
Myślę, że głównie, że powinniśmy dbać też bardziej o środowisko, ponieważ bardzo zaniedbujemy je przez te właśnie zwroty między innymi. Nie przemyślimy dokładnie tak tego, czy to będzie dobre, tylko kupujemy, a później najwyżej się zwróci. A powinniśmy o to dbać, bo to jest szkodliwe dla środowiska.
A robimy to dla wygody.
Też również, oczywiście. Dla wszystkich, absolutnie. Ponieważ tak, konsument, czyli osoba, która kupuje, musi się liczyć z nerwami, ze stresem, z tym, że będzie musiała zapłacić za wysyłkę. Taki sprzedawca musi się liczyć z tym, że konsument może się od niego odwrócić po prostu, bo rzecz była inna, a przyszła inna. No i środowisko, wiadomo, mniej plastiku i tego wszystkiego, tych spalin, no to dużo daje dla środowiska.